Dziś, gdy tak się zmienił świat, nawet w święta śniegu brak, gdy zapomniał każdy z nas tamtych zabaw piękny czas, niech dziecięcych marzeń ślad znów przywróci gwiazdce blask, niech przypomni tamten sen i radości dzień. Raz do roku budził się święty gdzieś z wysokich sfer i choć rózgę sporą miał, uwielbiały dzieci go. I choć tak się zmienił świat, dziadek Mróz już odpadł z gry. On na służbie dalej trwa i znów spełnia sny. Mikołaju, to już czas, Mikołaju święty nasz, Mikołaju, bądź wśród nas i radość przynieś nam. Mikołaju, to już czas, Mikołaju święty nasz, Mikołaju, bądź wśród nas, niech radość z tobą trwa. Dziś, gdy tak się zmienił świat, nawet w święta śniegu brak, gdy historii przykry kurz, tyle zapomnianych mórz, lecz na całym świecie wciąż narodzenia Boży dzień, gdy świąteczny słychać chór, on do pracy mknie. Mikołaju, to już czas, Mikołaju święty nasz, Mikołaju, bądź wśród nas i radość przynieś nam. Mikołaju, to już czas, Mikołaju święty nasz, Mikołaju, bądź wśród nas, niech radość z tobą trwa.
Mikołaju, to już czas. Mikołaju święty nasz. Mikołaju, bądź wśród nas i radość przynieś nam. Mikołaju, to już czas. Mikołaju święty nasz. Mikołaju, bądź wśród nas, niech radość z tobą trwa.
Już na płatkach śniegu przefrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami.
A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też twój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Siedzę cichuteńko, patrzę na okienko, poruszyły się zasłonki. Chyba już go widzę, chyba już go słyszę, zabrzęczały jego sanek dzwonki.
Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty.
Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty. Co to, co to, co?
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę śnieg sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Rażno koń, ja kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Zasypane pola, śniegu cały świat. Droga hen przed nami.
Siedzę cichuteńko, patrzę na okienko, poruszyły się zasłonki. Chyba już go widzę, chyba już go słyszę, zabrzęczały jego sanek dzwonki.
Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty.
Co to, co to, co to? Kto to, kto to, kto to? Pan Mikołaj już się skrada. Ojej, ja się boję.
Ale bać się chyba nie wypada. Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty. Dzyń, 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 Mikołaju święty. Dzyń, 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 przywieź nam prezenty.
Pozdrawiamy Ciebie, święty Mikołaju. Pozdrawiamy Ciebie, święty Mikołaju. Dziś prezentów dużo masz i za chwilę nam je dasz, bo Ty dobre serce masz, Mikołaju. Dziś prezentów dużo masz i za chwilę nam je dasz, bo Ty dobre serce masz, Mikołaju. Kogo spytasz dziś pacierza, Mikołaju? Komu rózgę dzisiaj dasz, Mikołaju? Komu powiesz miłe słowa, każesz brodę pocałować, bo ty dobre serce masz, Mikołaju. Komu powiesz miłe słowa, każesz brodę pocałować, bo ty dobre serce masz, Mikołaju. Pozdrawiamy Ciebie, święty Mikołaju. Pozdrawiamy Ciebie, święty Mikołaju. I dajemy Ci w podzięce 100 uśmiechów w tej piosence, bo Ty dobre serce masz, Mikołaju. I dajemy Ci w podzięce 100 uśmiechów w tej piosence, bo Ty dobre serce masz, Mikołaju.
Już świąteczna gwiazdka świeci, choineczkę mają dzieci, aniołeczki z nieba sypią biały lekki pum. Mikołaju, Mikołaju, na ciebie czekamy też. Moc prezentów nam przyniesiesz, o czym marzę Dobrze wiesz. Mikołaju, Mikołaju, na ciebie czekamy też. Moc prezentów nam przyniesiesz. O czym marzę, dobrze, dobrze wiesz. Choineczka już ubrana, ciepłe kluski niesie mama. Stół świąteczny zastawiony, teraz życzeń moc. Mikołaju, Mikołaju, na ciebie czekamy też. Moc prezentów nam przyniesiesz. O czym marzę, dobrze wiesz. Mikołaju, Mikołaju.